Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nasze dwie najnowsze gwoździarki do grubych połączeń cieślskich, do grubych połączeń konstrukcyjnych, naszą najnowszą gwoździarkę NR18DCA oraz naszą drugą gwoździarkę NR18DRA. Ok, to teraz skupimy się na naszej gwoździarce NR18DCA. Gwoździarka ta zapewnia najwyższą produktywność, zapewnia niezrównaną wydajność porównywalną z urządzeniem pneumatycznym, bez konieczności użycia kompresora oraz kupowania drogich nabojów gazowych, eliminując wszelkiego rodzaju zagrożenia, jakie niosą ze sobą węże rozciągnięte na placu budowy. Dzięki kompaktowej konstrukcji i niewielkiej wadze z akumulatorem 5 Ah waży zaledwie 4,4 kg, nasza nowa gwoździarka jest bardzo poręczna i łatwa w użyciu. Gwoździarka ta została zaprojektowana do pracy z gwoździami o kącie nachylenia 34 stopnie, łączonych papierem z główką typu D oraz średnicy gwoździa od 2,8 do 3,3 mm. Jednocześnie dzięki połączeniu innowacyjnego systemu Air Spring Drive połączonego z silnikiem bezszczotkowym trzeciej generacji jesteśmy w stanie wygenerować imponującą moc wynoszącą 120 J. Nasza nowa gwoździarka radzi sobie bez żadnego problemu z gwoździami pierścieniowymi o długości 90 mm, nawet w najtwardszym materiale typu buk czy dąb. Magazynek został wykonany z lekkiego stopu aluminium, co znacząco zmniejsza wagę urządzenia, pozwala na bardzo łatwe ładowanie gwoździ oraz czyszczenie, co znacząco wydłuża żywotność urządzenia i łatwość eksploatacji. Zmieniony został również nosek w urządzeniu, jest on o wiele bardziej smukły i agresywny, dzięki czemu możemy bez problemu pracować pod kątem, zapobiega to ślizganiu urządzenia. Dodatkowo mamy o wiele większą precyzję wbijania gwoździa. Gwoździarka posiada wbudowany panel sterowania, dzięki czemu nasz użytkownik końcowy może z łatwością przełączać się pomiędzy trybami pracy. Gwoździarka posiada dwa tryby pracy, tryb pojedynczego strzału bądź tryb kontaktowy, gdzie w trybie kontaktowym jesteśmy w stanie osiągnąć imponującą prędkość wbijania gwoździ wynoszącą 2,7 na sekundę. Dodatkowo urządzenie zostało wyposażone w zabezpieczenie przed pustym strzałem, przed pracą na sucho. Chroni nas to przed uszkodzeniem materiału. Urządzenie zatrzymuje się w momencie, gdy w magazynku zostanie od 6 do 8 gwoździ. Jest to sygnalizowane migającą diodą LED. Nasza nowa gwoździarka jest w pełni kompatybilna z wszystkimi akumulatorami platformy 18V, a w połączeniu z akumulatorem 5 Ah jesteśmy w stanie wbić do 500 gwoździ na jednym naładowaniu akumulatora, dzięki czemu nasz użytkownik końcowy może pracować w sposób ciągły, nieprzerwany i efektywny. Podsumowując, nasza nowa gwoździarka NR18DCA zapewnia produktywność oraz wydajność urządzenia pneumatycznego, jaką oczekują profesjonalni cieśle oraz stolarze, łącząc ze sobą swobodę, jaką daje nam urządzenie akumulatorowe. Dziękuję za uwagę.